Cukierki z nutellą w środku? Żaden problem, robimy. Na dodatek zrobimy te cukierki o smaku mleka w tubce, czyli naokoło będzie karmel o tym smaku, a w środku wypełnimy karmel nutellą. No plan był bardzo ambitny i wydawał się prosty. Robimy karmel o smaku mleka w tubce, dajemy do środka nutellę, a potem rozciągamy na ruloniki i tniemy nożyczkami poduszeczki. Jak widać, nutelli w środku było bardzo dużo. Cięłam cukierki, ale zobaczcie, wszystko było brudne z nutelli. Dlatego postanowiłam, że już nie będę robić cukierków, zostawiłam całą końcówkę wypełnioną nutellą i zrobiłam z tego gigalizaka. Tu widać, ile w środku było tej nutelli. I ona cały czas wypływała, więc musiałam ją trochę zakleić karmelem. No i mamy gigalizaka. Dałam informację na relacji, że ten, kto pierwszy wejdzie do naszego lokalu w Opolu i powie lubię nutellę, dostanie gigalizaka. Czekałam cały dzień, aż w końcu ktoś przyznał się, że lubi nutellę i dostał lizaka.